Sprawa, którą dziś opowiem, rozgrywa się w Blackpool w Anglii pierwszego listopada dwa tysiące trzeciego roku. Charlene Downes była czternastoletnią dziewczyną, która mieszkała z matką, ojcem, bratem i dwiema siostrami. Jej życie było naznaczone tragedią, a historia, którą zaraz poznasz, może być trudna do wysłuchania, zwłaszcza dla osób, które same doświadczyły przemocy w rodzinie. Wygląda na to, że Charlene nigdy tak naprawdę nie miała szansy na normalne życie, ale do tego jeszcze wrócimy. Jej dawny bliski przyjaciel, który znał ją bardzo dobrze, opisywał ją jako kochaną, troskliwą dziewczynę. Jednak zaznaczył, że gdy miała około dwunastu lat, coś się w niej zmieniło. Stała się bardziej lekkomyślna i buntownicza. Starsza siostra Charlene miała na imię Rebecca. W czasie, gdy rozgrywa się ta historia, miała szesnaście lat. Z całego rodzeństwa to właśnie Charlene i Rebecca były sobie najbliższe. Traktowały się jak najlepsze przyjaciółki. Rebecca wyprowadziła się z domu rodzinnego, gdy miała zaledwie czternaście lat i przeprowadziła się do domu, który należał do pięćdziesięcioletniego mężczyzny. Jednak wiele osób, które znały ją w tamtym czasie, uważali, że to nieprawda i że faktycznie była w relacji z tym starszym mężczyzną. Mimo wyprowadzki, Rebecca i Charlene pozostały bardzo blisko. Rebecca wyprowadziła się z domu tak szybko, jak tylko mogła, ponieważ jej ojciec Bob Downes był znany z agresywności w stronę swoich dzieci. Jeśli jego dzieci zachowywały się niewłaściwie, bił je, zwłaszcza jeśli wypił kilka piw. Charlene również padała ofiarą gniewu i przemocy ze strony ojca. W rzeczywistości cała rodzina przeprowadziła się z West Midlands do Blackpool w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Powodem była interwencja opieki społecznej. Karen i Bob ryzykowali odebraniem dzieci z powodu zaniedbań, przemocy i faktu, że w domu regularnie przebywali przestępcy seksualni. Władze planowały umieścić dzieci w pieczy zastępczej. Dlatego rodzina zdecydowała się na przeprowadzkę. pierwszego listopada dwa tysiące trzeciego roku Charlene obudziła się około dziesiątej. Przygotowała się do dnia i spotkała z Rebeką. Spędziły razem dzień, chodziły po mieście, odwiedzały salony gier, a potem poszły do pobliskiej restauracji. Około osiemnastej czterdzieści pięć tego wieczoru dziewczyny szły w kierunku ulicy, która znajduje się w centrum miasta. W tym czasie ich matka, Karen Downes, rozdawała ulotki reklamujące lokalną restaurację. Cała trójka przypadkowo się spotkała i zamieniła kilka słów. Rebecca powiedziała, że wraca do domu i zapytała Charlene, czy chce iść z nią. Charlene odmówiła. Chciała jeszcze spotkać się ze znajomymi, więc Rebecca odeszła sama. Karen poszła z Charlene do budki telefonicznej, gdzie dziewczyna zadzwoniła do przyjaciół i poprosiła, żeby się z nią spotkali. Karen została z córką, dopóki przyjaciele nie przyszli. Gdy się zjawili, matka powiedziała Charlene, żeby nie wracała zbyt późno. I potem każda z nich poszła w swoją stronę. Charlene spędziła trochę czasu ze swoimi znajomymi i kręciła się po centrum miasta, aż w końcu skierowała się w stronę alejki przy Abingdon Street. To właśnie tam widziano ją po raz ostatni, między godziną dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią.
Kiedy nie wróciła do domu, jej matka Karen zaczęła się martwić. Jednak później tłumaczyła, że nie była szczególnie zaniepokojona. Charlene miała czternaście lat, a w tym wieku młodzież bywa buntownicza. Uznała, że córka wróci później. Mijały godziny, a potem dni. Rodzice Charlene nie zgłosili jej zaginięcia przez pełne dwa dni. Karen zadzwoniła na policję dopiero w poniedziałek, twierdząc, że zniknęła w sobotę pierwszego listopada, około godziny dwudziestej. Funkcjonariusz powiedział przez telefon, że wkrótce ktoś przyjedzie, aby zebrać podstawowe informacje i rozpocząć działania. Na nagraniu tej rozmowy słychać, jak Karen odpowiada: Nie mogę, muszę zaraz wyjść. Na co zdziwiony operator odpowiada: Ale pani córka zaginęła i ma czternaście lat, musi pani zostać i porozmawiać z policją. Nie mogę, muszę zaraz wyjść. Na co zdziwiony operator odpowiada: Ale pani córka zaginęła i ma czternaście lat, musi pani zostać i porozmawiać z policją. Policja udała się do ich domu i zebrała informacje na temat Charlene, z kim była widziana, co miała na sobie, gdzie zazwyczaj przebywała. Zamiast wszcząć poszukiwania, policja założyła, że to kolejny przypadek nastolatki, która uciekła z domu. Zakładano, że dziewczyna wróci, gdy skończą się jej środki lub gdy zatęskni za domem. Niestety, to się nie wydarzyło. Co więcej, policja poprosiła media, by nie publikowały informacji o zaginięciu Charlene, uznając, że sprawa sama się rozwiąże. Dopiero gdy upłynęło więcej czasu, Karen sama zgłosiła się do prasy i poprosiła o opublikowanie artykułu oraz aktualnego zdjęcia córki. To wtedy dowiedziała się, że wcześniej media nie otrzymały żadnych informacji z policji. Wręcz przeciwnie, zostały przez nią wstrzymane. Policja otrzymała wiele telefonów i zgłoszeń. Niektórzy twierdzili, że widzieli Charlene w różnych miejscach. Ktoś nawet sugerował, że widziano ją martwą w pobliżu torów kolejowych. Jednak żadne z tych doniesień nie przyniosło przełomu. Z czasem stało się jasne, że wydarzyło się coś poważnego. Podczas dalszych przesłuchań rodziców wyszło na jaw, że z rodziną mieszkał w tamtym czasie mężczyzna o imieniu Ray Monroe. Był to jeden z wielu niepokojących gości, którzy często przebywali w ich domu. Okazało się, że Monroe był wcześniej karany. W czasie, gdy mieszkał z rodziną Downesów, został zatrzymany i skazany. Trzy dni po zaginięciu Charlene usłyszał wyrok za przestępstwa wobec nieletniego chłopca. Przyznał się do winy i został skazany na cztery lata więzienia. Bob, ojciec Charlene, utrzymywał, że nie wiedział o jego przeszłości i że dowiedział się o wszystkim dopiero podczas rozprawy sądowej. Policja zaczęła podejrzewać, że może rodzice mieli coś wspólnego ze zniknięciem Charlene. Podczas śledztwa wyszło również na jaw, dlaczego rodzina przeprowadziła się z West Midlands do Blackpool. Gdy Charlene miała zaledwie dziewięć lat, zgłosiła, że jeden ze znajomych rodziców dopuścił się wobec niej nieodpowiedniego zachowania.
Po zaangażowaniu opieki społecznej Bob i Karen przeprowadzili się i jakimś sposobem uniknęli dalszej kontroli. Gdyby Charlene została odnaleziona, miała zostać odebrana rodzinie i trafić do placówki opiekuńczej, ale nigdy się nie odnalazła. Lata mijały, aż w końcu zaczęły pojawiać się jeszcze bardziej niepokojące sygnały. Policja ustaliła, że Charlene, podobnie jak wiele innych dziewcząt z Blackpool, bywała w niektórych lokalach gastronomicznych, gdzie osoby dorosłe proponowały jej nieodpowiednie układy w zamian za pieniądze, jedzenie lub papierosy. Według ustaleń Charlene miała ponad sto kontaktów z dorosłymi mężczyznami, którzy proponowali jej pieniądze w zamian za intymne przysługi. Okazało się, że była jedną z ponad sześćdziesięciu dziewcząt, które padły ofiarą zorganizowanej grupy prowadzącej lokale gastronomiczne powiązanej z innymi podejrzanymi osobami. Najmłodsza z dziewczynek miała zaledwie jedenaście lat. Policja zachowała te informacje w tajemnicy aż do roku dwa tysiące jedenastego. I to właśnie wtedy pojawił się nowy, bardzo poważny trop. W dwa tysiące szóstym roku do policji zgłosił się mężczyzna o imieniu David Cassidy, twierdząc, że ma informacje na temat zaginięcia Charlene. Według niego za jej śmierć odpowiedzialni byli dwaj mężczyźni, Mohamed Raveshi i Ayad Albatiki. Raveshi miał pięćdziesiąt pięć lat i był właścicielem lokalu z kebabem, a także rodziną zastępczą dla wielu dzieci. Albatiki był młodszy, miał dwadzieścia osiem lat i był wspólnikiem Raveshiego. David twierdził, że słyszał o tym, iż Raveshi często przebywał w towarzystwie bardzo młodych dziewcząt, zarówno w domu, jak i w swoim lokalu. Twierdził również, że Raveshi miał zostać przyłapany w łóżku z trzema nagimi dziewczynkami, z których jedną miała być Charlene. Cassidy mówił też, że Charlene miała mieć kontakt z Albatikim za odpowiednią opłatą. Według niego dziewczyna miała dość wykorzystywania i zagroziła, że zgłosi całą sprawę na policję. Wtedy miała zostać zabita, a Raveshi miał pomóc w pozbyciu się ciała. David twierdził, że informacje te uzyskał od brata Albatikiego. Mówił też, że znał większość właścicieli lokali w mieście, ponieważ prowadził firmę z automatami do gier i wynajmował je między innymi do kebabowni. Na podstawie jego zeznań zatrzymano obu mężczyzn. Obaj zaprzeczyli, by kiedykolwiek znali Charlene. W trakcie ich zatrzymania policja założyła ukryte podsłuchy w domu Raveshiego oraz w jego samochodzie. Przez cztery tygodnie funkcjonariusze przysłuchiwali się prywatnym rozmowom. Łącznie zarejestrowano pięćdziesiąt dwa nagrania. Osobą, która podjęła się ich transkrypcji, była sierżant Jan Besant. Przez prawie rok, sześć godzin dziennie, Jan analizowała nagrania, które miały bardzo słabą jakość, głównie z powodu zakłóceń z telewizora znajdującego się w pokoju. Warto zaznaczyć, że nie miała ona specjalistycznego przeszkolenia z analizy dźwięku ani z transkrypcji słabego audio. Mimo to Jan utrzymywała, że na nagraniach usłyszała szereg niepokojących treści. Już w pierwszych taśmach miała zarejestrować panikę i rozmowy o morderstwie. Jej zdaniem W jednym z nagrań Raveshi miał powiedzieć: nie daję sobie rady, jestem przerażony, to ty ją zabiłeś. Na co Albatiki miał odpowiedzieć: oszalałeś, jeśli myślałeś, że kiedykolwiek ją wypuścimy. W innym fragmencie mieli dyskutować o odciskach palców. Raveshi miał wtedy powiedzieć: nie ma już nic, ona była tutaj, umarła tutaj, naprawdę nic nie zostało. Najbardziej szokującą częścią była rzekoma rozmowa, w której mężczyźni mieli żartować, że zmielili ciało Charlene i przerobili je na mięso do kebabów, które następnie podali niczego nieświadomym klientom. Obaj zostali aresztowani i oskarżeni o zabójstwo Charlene Downes. Policja poinformowała Boba i Karen o zatrzymaniu podejrzanych i przekazała im, że są niemal pewni, iż Charlene została zamordowana. Nie ujawnili jednak szczegółów dotyczących sposobu, w jaki mogło się to stać. Rodzina Downesów dowiedziała się o szczegółach dopiero z mediów. To właśnie media podały informację o tym, że ciało dziewczynki miało zostać przerobione na jedzenie. To był szok nie tylko dla rodziny, ale i dla opinii publicznej. Historia o nastolatce, która została zmielona i przypadkowo spożyta przez klientów lokalu, rozeszła się błyskawicznie. Proces ruszył w maju dwa tysiące szóstego roku. Na sali sądowej zaprezentowano nagrania z transkrypcję Jan Besant. Zeznawał również David Cassidy. Policja przeszukała kilka nieruchomości należących do Raveshiego. W jednym z domów zauważono świeżo wymienione deski podłogowe oraz inne elementy remontowe. Śledczy podejrzewali, że dom był podejrzanie czysty, jakby został dokładnie wyszorowany. Jednak nie znaleziono żadnych śladów D N A należących do Charlene. Obrońcy oskarżonych podważyli zeznania Davida, wskazując, że mężczyzna był wielokrotnie karany i jego słowa nie mogą być uznane za wiarygodne. Zakwestionowali również jakość nagrań audio oraz ich transkrypcję. Sąd zgodził się, że nagrania nie są na tyle czytelne, by mogły być uznane za dowód. Co więcej, transkrypcje nie zawsze zgadzały się z rzeczywistą treścią. Pojawiły się oskarżenia, że Jan Besant dopisała fragmenty, które chciała usłyszeć, żeby dopasować wszystko do wcześniej przyjętej wersji wydarzeń. Eksperci językowi, którzy później analizowali nagrania, stwierdzili jedno. Mężczyźni rzeczywiście rozmawiali o kościach i żartowali na temat mielenia kogoś na mięso do kebaba. Obaj jednak konsekwentnie zaprzeczali, by mieli coś wspólnego ze sprawą. Wydawało się, że sprawa zmierza ku wyrokowi, ale wtedy wydarzyło się coś, co zrujnowało całą linię oskarżenia. Aby wzmocnić oskarżenie, śledczy zdecydowali się jeszcze raz wykorzystać Davida Cassidy'ego. Tym razem miał on nagrać rozmowę z bratem Albatikiego, tym samym, który rzekomo miał opowiedzieć mu historię o zabójstwie Charlene. David spotkał się z nim i zaczął rozmowę, która została nagrana przez policję. Jednak tym razem brat Albatikiego zaprzeczył wszystkiemu. Powiedział, że nie wie, o czym Dawid mówi i że niczego takiego nigdy mu nie przekazywał. Pod koniec nagrania David przyznał, chyba źle zrozumiałem. Ten moment rozbił całą sprawę oskarżenia. Sąd uznał, że nie można jednoznacznie stwierdzić winy podejrzanych. Sprawa zakończyła się ławniczym impasem. Ława przysięgłych nie była w stanie jednogłośnie zdecydować o winie lub niewinności oskarżonych. Proces zakończył się bez wyroku. Oskarżeni zostali zwolnieni z aresztu. Rodzina Downesów była wściekła. Karen i Bob byli przekonani, że mężczyźni byli winni śmierci Charlene i nadal w to wierzą. Po czasie wyszło na jaw, że niektórzy członkowie ławy przysięgłych znali oskarżonych osobiście. W związku z tym zapowiedziano ponowny proces, zaplanowany na dwa tysiące ósmy rok. Jednak prokuratura koronna stwierdziła, że nie ma wystarczających dowodów, by rozpocząć kolejny proces, więc sprawa została zamknięta. Ponieważ obaj mężczyźni zostali uznani za niesłusznie oskarżonych i zatrzymanych, otrzymali po dwieście pięćdziesiąt tysięcy funtów odszkodowania. Ale to jeszcze nie koniec. Po zakończeniu sprawy sądowej pojawiły się kolejne oskarżenia. Albatiki został oskarżony o przemoc seksualną wobec pięciu młodych kobiet. Raveshi również został oskarżony, tym razem o nadużycia wobec nieletniej dziewczynki. W żadnym z tych przypadków nie zapadły wyroki skazujące. Po tych wydarzeniach policja została poddana kontroli. Zbadano, jak prowadzono śledztwo w sprawie Charlene. Okazało się, że wielu oficerów nie miało przeszkolenia, działało chaotycznie, a niektórzy mieli uprzedzenia wobec oskarżonych, co mogło wpłynąć na przebieg śledztwa. Szczególną uwagę zwrócono na Jan Besant, funkcjonariuszkę, która transkrybowała nagrania. Uznano, że niewłaściwie zinterpretowała treść rozmów. Po tej kontroli została zmuszona do rezygnacji ze służby. W dwa tysiące siódmym roku policja zakończyła pracę nad raportem dotyczącym wykorzystywania młodych dziewcząt przez właścicieli lokali gastronomicznych. Raport ten nie został upubliczniony aż do dwa tysiące jedenastego roku. Z dokumentu wynikało, że Charlene, podobnie jak wiele innych nastolatek, wymieniała usługi na jedzenie lub pieniądze. W raporcie mówi się o około sześćdziesięciu dziewczynkach, które padły ofiarą tego procederu, ale prawdopodobna liczba była znacznie większa. Większość z nich pochodziła z rodzin dysfunkcyjnych lub zastępczych i była szczególnie narażona na manipulację oraz przemoc. Po zakończeniu procesu i jego upadku rodzina Downesów zaczęła się dosłownie rozpadać. Tydzień po uniewinnieniu oskarżonych doszło do dramatycznego incydentu. Karen zaatakowała nożem swojego męża Boba. Bob przeżył i, co szokujące, odmówił złożenia zawiadomienia przeciwko żonie. Powiedział, że Karen była po prostu pod ogromną presją po unieważnieniu procesu. W mieście zaczęły krążyć plotki i teorie, według których Bob miał pozwalać różnym mężczyznom na kontakty z jego dziećmi w zamian za pieniądze. Wspomniano, że miał problem z alkoholem, a pieniądze przeznaczał głównie na używki. Zdarzało się, że skazani przestępcy przebywali lub mieszkali w domu Boba i Karen. Bob miał zwyczaj przesiadywać w pubach, zapraszać przypadkowych mężczyzn do siebie.
A potem impreza przenosiła się do ich domu. Istnieje wiele dziwnych i niepokojących doniesień na temat tej rodziny. Z przecieku dokumentów sądowych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku wynika, że Downesowie byli już wtedy pod obserwacją policji i opieki społecznej w West Midlands. Wspomniano, że jeden ze skazanych przestępców miał dawać ich trzyletniej córce Emie przejażdżki samochodem, co wzbudziło podejrzenia służb. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pojawiły się kolejne oskarżenia. Znajomi Boba mieli się niewłaściwie zachowywać wobec dzieci w domu Downesów. W kwietniu dwa tysiące pierwszego roku Charlene powiedziała pracownikowi socjalnemu, że jeden z przyjaciół ojca zachowywał się wobec niej w sposób nieodpowiedni. W sierpniu tego samego roku znaleziono ją w łóżku z mężczyzną po sześćdziesiątce. Do incydentu doszło w poprzednim domu rodziny w Blackpool. Widziano ją później z gotówką w rękach. Co więcej, jak wspomniano wcześniej, Ray Monroe, skazany przestępca seksualny, mieszkał w tym domu. Ludzie ze wspólnoty twierdzili, że wielokrotnie widzieli Charlene siedzącą na jego kolanach. Według jednego z raportów, w ciągu piętnastu lat co najmniej szesnastu mężczyzn skazanych za przestępstwa wobec dzieci miało dostęp do domu rodziny Downesów, zarówno w West Midlands, jak i później w Blackpool. Prawdopodobnie liczba ta była jeszcze większa. Trzeba jednak podkreślić, wszystkie te informacje są oficjalnie jedynie zarzutami i spekulacjami, chociaż część z nich została potwierdzona przez służby. Ustalono także, że Charlene dwanaście razy odwiedzała klinikę zdrowia, gdzie odnotowano u niej obrażenia okolic intymnych. Matka wiedziała o tych wizytach, ale, jak twierdziła, nie przywiązywała do tego większej wagi. W domu rodzinnym znaleziono również ślady krwi Charlene, ale uznano to za rzecz naturalną, bo przecież mieszkała tam na co dzień. Pojawiły się też doniesienia, że rodzina nie współpracowała z policją na początku śledztwa. Istnieje teoria, że Bob zapraszał do domu mężczyzn, którzy mogli mieć dostęp do jego dzieci. W zamian otrzymywał pieniądze, które przeznaczał na alkohol. Jedna z hipotez mówi, że jeden z tych mężczyzn mógł zabić Charlene przypadkowo lub celowo, a rodzice pomogli w zatuszowaniu sprawy, by ratować siebie. Inna wersja mówi, że to Bob mógł w napadzie szału zabić własną córkę. Bob i Karen konsekwentnie zaprzeczają, by mieli jakikolwiek związek z jej zniknięciem. Na przestrzeni lat policja przesłuchiwała wielu innych podejrzanych, ale nigdy nie udało się zebrać wystarczających dowodów. Ostatnim podejrzanym w sprawie jest mężczyzna o imieniu Nigel Lloyd. Według źródeł znał rodzinę Downesów oraz samą Charlene. Nigel ma pięćdziesiąt jeden lat i jest osobą wcześniej skazaną. Uznano go winnym ataków na dwie młode dziewczyny. Do przestępstw tych doszło w Blackpool między dwa tysiące pierwszym a dwa tysiące trzecim rokiem, czyli dokładnie w czasie, gdy Charlene chodziła po mieście. Pojawiły się również pogłoski, że Charlene i Nigel rozmawiali ze sobą w noc, w którą zaginęła. A co więcej, mieszkanie Nigela znajdowało się tuż nad alejką, w której Charlene była widziana po raz ostatni. Został on niedawno zatrzymany i przesłuchany przez policję.
Jednak i w tym przypadku nic z tego nie wyniknęło. Brakuje twardych dowodów. Więc co właściwie stało się z Charlene Downes? Czy to Mohamed Raveshi i Albatiki ponoszą winę za jej śmierć? Choć wiele z nagrań zostało zakwestionowanych, pewne fragmenty rozmów nadal budzą ogromne podejrzenia. Nie ma wątpliwości, że obaj mężczyźni byli osobami niezwykle niebezpiecznymi. A może to rodzice Charlene są odpowiedzialni? Może dopuścili się czegoś niewyobrażalnego albo zatuszowali tragiczny wypadek? Sprawa Charlene to jedna z tych historii, które naprawdę łamią serce. Jej dzieciństwo było głęboko poruszające i pełne cierpienia, które trudno sobie wyobrazić. Choć niektórzy mogą mieć różne zdanie na temat tego, jak się zachowywała, warto pamiętać, w jak trudnych warunkach dorastała i kim byli ludzie, których dopuszczano wtedy do jej życia. W momencie publikacji tego filmu Charlene zaginęła niemal dwadzieścia dwa lata temu.